Siema, witajcie, jestem Trako, dzisiaj pokażę wam, jak sobie wczytywać auta do GTA 5 za pomocą, słuchajcie, GTA Mods i za pomocą Addona. Więc słuchajcie, dzisiaj pokażę wam, jak sobie zainstalować Mercedesa AMG GT63S w addon, Auto Spoiler, Tuning i tak dalej, i tak dalej, więc instalujemy, słuchajcie, pobieramy. Oczywiście link do tego auta macie w opisie. No i sobie teraz otwieramy mercedes.rar, nie, ja mam Breezy, dlatego ble. Dobra, bierzemy ekstrakt, słuchajcie. No i teraz, słuchajcie, mamy tutaj AMG, DLC i mamy też README. Dobra, więc bierzemy sobie ten folder README i co my tu mamy? Install, copy AMG GT 63 folder to. I musimy tutaj mieć Open 4. Jeżeli nie wiecie, jak Open 4 sobie pobrać, to macie tam poradniki na YouTubie dużo, jak to trzeba wszystko sobie, słuchajcie, jakby zrobić. Dobra, bierzemy sobie Windows GTA. No jak widzicie, mamy tutaj GTA 5 i mods. Więc bierzemy mods, update, x64, DLC packs, nie? I musimy ten plik sobie tutaj, ten, bierzemy tryb edycji, pyk i bierzemy, wrzucamy. No i teraz powinno to być na samym dole, jeżeli się tak jest, jest AMG. Dobra, i teraz bierzemy sobie mods, update, teraz update RPF, common, data i teraz szukamy sobie DLC list, o. Bierzemy prawym przyciskiem myszy i musicie mieć na pewno ten tryb edycji włączony. Bierzemy edytuj. Jak mamy tutaj ten edytuj, musimy dodać sobie tutaj tą linijkę, więc idziemy na sam dół, bierzemy tutaj enter, pyk i zapisujemy. I teraz save to i spawn by name AMG GT63S i to trzeba zrobić już trainerem menu, który wam już zaraz pokażę, więc lecimy do gierki, słuchajcie. Dobra, więc słuchajcie, zaraz mnie powinno do gierki, słuchajcie, wczytać. Więc musimy sobie poczekać. Czytało mnie. W ogóle mam całe, patrzcie, muszę pochwalić się czymś. Mam w ogóle 100% gry ukończone. Nie pytajcie się jak. Mam też tyle pieniędzy, nie pytajcie się jak. No, pobrałem sobie po prostu jakby, pobrałem sobie plik jakby jak mieć 100%, niedługo wam to pokażę. Dobra, i bierzemy sobie teraz Vehicle Options w menu. Jeżeli nie wiecie, jak pobrać menu trainera, to macie tu w opisie poradnik. I mamy teraz menu Vehicle Spawner i teraz piszemy to, co było w notatniku, czyli AMG GT 63S. No i patrzcie, no i jest nasz Merolek, Mercedesik, AMG GT 63S. O, dobra. Ja lubię sobie tak jeździć, nie? O, dobra. Ty, wylądujemy jeszcze na autostradzie. Jeszcze wylądujemy na autostradzie. O kurde, ale łatwo. Więc no, tak ta AMG wygląda. Bardzo ładne. Mi się podoba taki czarny kolor. Więc no, będziemy sobie jeździć.
W ogóle patrzcie, jakie mam ładne ten efekty, nie? Tak to jest, jak się ma RTX, nie? No i dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Patrz, link do tego właśnie auta macie w opisie. No i też słuchajcie, link do filmu, jak zainstalować menu, też macie w opisie. Do następnego, nara, cześć.